Witam wszystkich ponownie. Już taka sceneria praktycznie pod jesień podchodząca, jak widzicie. Aczkolwiek jeszcze jest lato, jeszcze sierpień. Także mgły. Zobaczymy, co będzie. No jest pierwszy dołek. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Pachnie grzybnią bardzo. Las chłopski tutaj oczywiście. Ale zapach grzybów niesamowity. Jest tutaj coś. 22, będzie polmos pewnie. Zaraz sprawdzimy. No, mówiłem. Polmos, polmos. Na żywo. Przemysł spirytusowy chyba Białystok. Nie, w Warszawie. W Warszawie wytwórnia. Dobra. <laughs> Pierwszy fant, jakby nie było. Do następnego dołka. I pierwsza moneta jest z pierwszego dołka. 74 rok. 1 zł. Pozdrawiamy 74. Zobaczcie sobie, jakie pola. No, mgły, słońce dopiero wchodzi.
A jest następna moneta. O, słuchajcie. <clears throat> 77 rok. Jeden ziko. Taka żółta patyna. Ładna. No i lecimy dalej. Jak nie na inną miejscówkę. Bo jak na razie to same perele wychodzą. Zobaczymy co dalej. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. O, słońce daje ostro. Dobra. Mgły jeszcze nie zeszły. Nie. Idziemy dalej. Teraz taka łączka tutaj. I na tej łączce mamy chwilę. Zobaczymy. Zobaczymy na tej łączce. A tak w ogóle to chciałem powiedzieć, że kierujemy się cały czas w kierunku tej przeprawy przez rzekę. Tam widzicie las dalej i pod tym lasem był most. Drewniany, dawny. Teraz już go nie ma. Cały czas tutaj krążymy. Dobra. Do następnego. No i na tej łączce jest dziura wykopana. No i co z tej wyszło? Zobaczcie, jaka łuska. Rzecz jasna zbita. Ale to jest mało istotne, czy zbita. I jest jakaś sygnatura SP bodajże, ruskie. Niewiele widać, ale tak mi się wydaje, że SL albo SP. I to by było wszystko. Jakaś przeciwlotnicza bodajże, albo pancerna.
Znaczy w sumie kaliber taki. Nabój musiał być jakiś taki solidny. Dobra. I tu jeszcze jest jeden sygnał. Być może jeszcze jest jedna. Zaraz sprawdzimy, co tu jest na bieżąco. Jeszcze coś jest, ale chyba coś mniejszego. A raczej. Jeszcze tu zobaczymy. Jeszcze w jednym miejscu. Jeszcze. Jeszcze tam jest. Dobra. Za chwilę się załączę. No i jest wykopane. Jest to kawałek tabliczki znamionowej prawdopodobnie. Kawałek blaszki. No ale tylko kawałek. Tylko część oderwana jest. Dobra. Do następnego. Następny dołek. Nieduży. I już wiem, gdzie to jest, tylko o, tutaj. Widzicie? W tej grudce. W tej grudce jest. O. I co jest? <laughs> Haha, moneta jest. Ale jaka? Jakaś zdechła moneta. Zaraz zobaczymy. Chwileczkę, chwileczkę. Poczekajcie chwilę. Moment. O, tam kolega. Widzę. Daleko, daleko. No i prawdopodobnie 20 groszy cynkowe. 20 widać. Ale czy to groszy? 20? Chyba tak. No bo cóż by innego. No stan jest kiepski strasznie. Dobra, do następnego. No i zobaczcie, dołeczek. Kotyra duża. Wyrąbana z dołka. <laughs> I co wyszło? Coś takiego wyszło. Jest to brosza prawdopodobnie. O, miało tutaj igły. Igła tylko odleciała. Ale tutaj była na zapięcie. Jeszcze ucho pozostało.
Nie wiem, czy to jest drewno i na drewnie miedziane taki motyw. Coś takiego. Bardzo ciekawa brosza. Pierwszy raz coś takiego widzę. <clears throat> Powiem wam, że ciekawostka. Dobra, do następnego dołka. Lecimy dalej. Następny fancik z dołeczka. Zobaczcie sobie, jak ładnie widać na słoneczku, jak wysycha. Jest to guziczek jakiś ozdobny. Prawdopodobnie, już nie wiadomo, co to jest. O, jest ucho niby. No, stan jest tego trochę, powinien powiedzieć, <laughs> no, kiepski. Tu jakby taka jakaś mucha czy coś. Jeszcze z tarczą po środku. Nie wiem, co na tej tarczy, bo czyściłem, ale no nie bardzo wiem, co to jest. Dobra, do następnego. Następny dołek. I zobaczcie, co jest. Czubeczek. O, taki zżarty już praktycznie. Widzicie? No, na łące to takie rzeczy wychodzą. Dobra, do następnego. Następny dołek. Kotyra, widzicie? I co wyszło z dołka? Jakieś sitko. Część sitka do czegoś. I to sitko jest chyba nawet nie aluminiowe, tylko mosiężne. No dobra, do następnego. No jest dołek i nie wiem, czy nie ostatni. Już jest czubek, widzicie? Następny. Ale czubków nie biorę. <clears throat> Ani amunicji żadnej. Więc już od dawna wiecie o tym. Do dołeczka z powrotem. No, jest następny dołek. I z dołka, jak zwykle, widzicie, co jest. Czubek. Ten taki porządny czubek. Dobra, lecimy dalej.
Żurawie. <clears throat> A tutaj zobaczcie, <laughs> bociany są. Ale ich nie widać tutaj. Dalej na łączce są. No i coś tu mamy. Coś tu jest, ale krótki sygnał. Nieregularny. No więc nie wiem, co to będzie. Czy coś konkretnego. Zaraz zobaczymy. No, nie ma. Nie ma. Tutaj w tej kępie jest. Coś nieregularnego. Nie macie pojęcia, co to jest. Ja bym też nie miał pojęcia, co wyciąga ten wykrywacz. Widzicie? O. Kawałek jakiejś blaszki. Dobra, do następnego.